Najlepsze książki o tematyce samorozwoju i duchowości, jakie przeczytałam do tej pory. Pierwsza książka to Moc przyciągania. Jest o tematyce duchowości, o znakach od wszechświata, o manifestacji i o byciu wdzięcznym. Druga książka, Prawa ludzkiej natury, mówi tutaj bardzo dokładnie o zachowaniach ludzi, o tym, dlaczego się tak zachowują i jak sobie z nimi radzić. Kochaj jak najlepiej i tutaj jest bardzo dużo o tym, jak budować takie dobre, zdrowe relacje. Jest dużo też powiedziane o wewnętrznym dziecku oraz o tym, jakie mamy style przywiązania. Kolejna książka, Medytacja wglądu, i jest ona głównie o buddyzmie, o ich zasadach w życiu i ogólnie o ich wierze, i sądzę, że ta książka bardzo dobrze pokazuje taką szerszą perspektywę na świat. Kolejna książka, Przebudzenie, i nie jest ona głównie o duchowości, ale bardziej o tym, jaką mamy relację z samym sobą i relację z innymi ludźmi, jak powinniśmy postrzegać siebie i innych ludzi, więc bardzo polecam. Ostatnia książka, Wędrówka dusz, i tutaj bym poleciła całą serię tych książek, bo jest ich cztery i dokładnie mówi o tym, na czym polega reinkarnacja, na czym polega wprowadzanie w stan hipnozy, aby zobaczyć swoje poprzednie wcielenie, i naprawdę tyle, ile można się dowiedzieć o reinkarnacji z jakiejś książki, no to ta jest najlepsza.